Nie! Ej, w ogóle pozdrawiamy
Ten Franek pozdrawia.
Cokiefanek.
No.
Cokiefanek.
On jest...
Dwa. On nas obserwuje na Roblox.
Tak.
On jest naszym widzem. Hej, widzowie.
I pozdrawiamy.
<clears throat> Tak, pozdrawiamy.
Tak. Dobra, to...
Pozdrawiamy tego widza na odcinku.
Tak, no bo chciał, prosił w komentarzach.
Masz mój profil.
Prosił?
Masz mój profil, proszę bardzo.
Prosił, no prosił. Dobra, z... Quit Game. Dobra, gramy, bo ja wchodzę, git? Ja wejdę, git?
<clears throat> Nie, nie grasz.
Dobra, ja wchodzę do Squid Game. To sobie zresetuj wszystko.
<clears throat> Pozdrawiamy go.
Pozdrawiamy jak najbardziej.
I jak chcesz, to wyślij nam nazwę swojego nika w Roblox.
<clears throat> Przecież mogę go.
Jak w ogóle masz.
On mnie obserwuje, jakby co.
I tego.
<clears throat>
Chodź, bo początek jest za 40 sekund.
Dobra, w ogóle może to teraz będzie jakiś...
Sezon drugi wchodzimy, nie?
No?
No sezon drugi.
Dobra, wchodzę.
Sezon drugi.
Nie mogę.
Nie możesz?
Nie mogę, bo mam lagi.
Nie mogę wejść.
No mam lagi, no widzisz to? Ej, no.
Przecież jesteś.
Nie jest. W sumie jestem. Z jednej strony jestem, z drugiej nie.
Mam.
No dlaczego nie mogę? Może już jest max. Ale przecież oni wchodzą. Jak wejść? Ja nie mogę wejść.
8, 7.
Dobra, nie wchódź, nie wchódź.
O jest.
O, weszłem! To wchódź jednak.
Ale nie, bo ja nie dam rady.
No dobra, to będziemy osobno najwyżej trudno. Muszę sobie podgłośnić.
Ale nie no, w następnej rundzie to będziemy jakby.
Teleportuje mnie czy nie?
O. Mi się nie chce teleportować.
Ja muszę coś słyszeć, jak będzie na przykład laleczka.
No właśnie.
<clears throat> Kurde, nie mam internetu.
Szkoda.
O, jesteś na rundę.
Widzicie ten księżyc?
O nie, to jest bitwa, uszykuj się.
Nieprawda, to nie jest bitwa.
No, patrz.
Nic nie słyszę. No okej, nie mogę mieć kija w łapie. No co?
Sezon drugi.
<laughs> Jesteś brzydki.
Ale lagi! <laughs> Co się ze mną stało?
I może będę? Nie.
What the hell?
Jestem!
What?
Będę.
Ale mam lagi.
Jestem!
Mamy patrz na to.
Mogę go przesuwać, co jest? Ale mam lagi. Przepraszam za to, po prostu neta nie ma. Ale lagi. Szukam cię. Ja walę. Kim jestem? No szybciej.
O!
Strażnik!
Ja.
Kurde, ja mam lagi, nie. Gramy może w coś innego.
I fajnie się straszyć.
Sorry w ogóle za to, że w taką inną stronę wam się wyświetla wszystko. Sorry. I będziemy grać w to?
Nie mogę się ruszać.
Patrz.
Co to?
To. Po prostu <clears throat> rysuj i przełącz.
Nie. Ja mam lagi, więc jako strażnik to ciężko będzie.
A, B, O, L, O, alo.
I ja tobie wyślę zaproszenie. <clears throat>
Dobra, to czekaj, to ja wyjdę.
Ale ty będziesz tym moim strażnikiem.
No i?
Ty się doi. Boj.
Z tego.
Dol sobie.
O komaku!
No tak. No cicho, bo...
Pozdrawiamy wszystkich naszych widzów w ogóle. Możecie subskrybować.
Nawet
A w ogóle w komentarzach będziemy wam przypinać chyba serduszka nawet już.
To no.
Jakby co, kanał Franka, Franek X, wielkie F i spacja X.
Tylko błagam, piszcie. I ogólnie jest
<clears throat> Dąż do mnie.
na normalnym jest Sigma taka, że jakby typo zrobił w filtrze.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. I just wanna play, you can feel my favorite toy.
No.
Ja tego nie.
Czekajcie, pokażę wam jego.
Boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. I just wanna play, you can feel my favorite toy.
Ja miałem zrobić dzisiaj odcinek z FC Mobile.
Boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
No to potem możesz zrobić.
I just wanna play, you can feel my favorite toy.
Ja gram w pająka.
Boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Proszę? Tak wygląda.
I just wanna play, you can feel my favorite toy.
I tak nazwa. Jedna subskrypcja.
Boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Subskrybujcie, tu będziecie mieli
I just wanna play.
Będę miał jakby co powiadomienia będę miał, że ktoś zasubskrybował.
filmy. No.
Ja gram w 99% ginąć.
Że ktoś zasubskrybował.
Gdzie tam spał?
A możesz wejść na to?
Favorite toy.
Sorki.
W którą stronę?
Chcę rozmawiać już.
Tu. Idzie. Tu. Spadłem się. Nie wiem nawet w jaki sposób.
A weź na tą rurki.
Nie da się chyba.
Co? Moje kieszonkowe nie ma miejsca. Ja w ogóle jedę na koncert Gen Z.
Tutaj pipi. O, tu.
Tu, tu. Nie wiem, kurczakiem?
Pipi. Może tak.
A środkiem nie można?
Nie, ja ci pokażę. Patrz, jak można też. Patrz, jak też można.
Jak niby?
Patrz. Mogę?
Dobra, już cię zapraszam.
Gdzie ty mnie zapraszasz?
No do gry.
No jakiej?
Do malowania.
Może nie chcę w to grać.
Tak. Nie, bo on nie ma tego. Cicho.
Dobra, daj! Bo ty nie wiesz, jak ja mam.
Czemu ja się nie ruszam?
We are Venom! Cool.
Robisz taki podskok.
Się nie ruszę.
Mam lagi po prostu, nie wiem, w co grać.
Ja też mam lagi wielkie.
Mam takie lagi.
O. Znów Hades, Flamingo.
No, mapa do starcia.
Flamingo!
Czyli?
Flaming.
Mhm. Nie wiem, co grać.
Możecie nawet oceniać w komentarzach, jak ja maluję. O, za grube. Myślałam, że będzie w sam raz.
Ha? Ty jesteś durniem. Żartowałem. Fajny żart.
Gram w podłoga to lawa.
Kurde, nie.
Coś pograłem.
Możesz mnie zostawić?
No.
Nie. Dobra. Teraz cieniowanko.
Dogman?
Myślę, że umie chociaż malować tamta osoba. Bo jak kiedyś niedawno z kimś, z jakimś małym bachorkiem grałam. Bardziej on chciał ze mną malować.
Dobra, widzowie, gramy w podłoga to lawa, bo nic innego nie znalazłem. W sumie mogłem zatrzymać filmik ten czas. Dobra, Franek, naprawdę masz mózg. Ale co z tego? Podoba wam się film? Podoba wam się film. No to będzie najlepsze, bo schody mają takie bramy.
Ojej. Ty jesteś debilem.
Dobra.
Dobra.
No ej, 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 no.
Co?
Widzisz, to wybrałeś. Właśnie to wybrałeś.
No to wybrałem. Ale lagi.
No właśnie, lagi ma. Lagi.
To jest
No na tamtym bym miał jeszcze większe, bo chodzę po schodach.
pasta makaron.
Teraz nie mogę spaść. Ej, ta lawa idzie mega szybko. Myślałem, że ona krócej idzie, ale jakby co, to będę w niej pływał trochę.
<laughs> A co jakbyś musiał tak w prawdziwym życiu chodzić?
O Jezus. To mi się rękoma podpierał. A nie tak normalnie bym skakał.
O Boże, ona idzie szybko.
No, lawa idzie szybko. Niestety. Co? Naciśnij. Jeszcze 11 sekund. Już biegam. Jest! Wlazłem na sam szczyt. Dobra.
A co jak naciśniesz?
Nie, bo to będą bobuksy. Płatne. Udało mi się, przeżyłem, widzowie. Plus 10 punktów. Fajnie. Uff.
Ej, mało zostało to.
Napisałem uff.
Nie, nie pisz nic.
Czemu? Okej.
Bo będziesz miał tego.
Co będę miał?
<coughs> Będzie lawa i tego. Boże, co to jest za gówno?
Co to jest? Cyrk jakiś.
<laughs> Zyr.
Jak tam można niby?
O, nie malował mi.
Co to jest? Gdzie jest najwyższy punkt?
Oj.
Niby. Tam jest jakaś wiewiórka w ogóle. Co jest?
<laughs>
Tam! O, płynę dalej.
Płynę w lawie! Ludzie, dajcie mi tam. Dojdę? Nie dojdę. Zginąłem, widzowie.
No i zginął.
Nie doszłem. Mogłem, gdybym wiedział, że tam to jest, bym tam szedł od razu. Nie, nie ożywić. Idę na obby.
Okej.
Idę na obby, ludzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 13 i plus 5.
Ty tak zawsze mówisz? Ty tak zawsze mówisz?
Czyli 18.
<laughs> Co?
Dogman! Co? No, nie bzykaj mi z tyłka.
<laughs>
Przepraszam. Co to jest? Obby.
O Boże. Chciałam tak powiedzieć, o Boże. Serio.
Na pewno już widzowie wiedzą.
<laughs> No szybko, bo tam lawa będzie.
No, spoko. Dobrze wiedzieć. Przecież ja tu zginę.
Chociaż mamy.
No ja w obby jestem tragiczny.
A przed chwilą chodziłeś na obby.
No dobra, cicho tam. Nie widziałem laseru.
Ja mam 68, nie, 73 level na niemożliwym obby.
O!
O, płynie sobie w lawie, la, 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 la.
Cicho.
Dobra, ej.
Idziemy plus 5 punktów zrobić. Patrzcie, zwierzątka. Jakbyście słyszeli muzykę w tle. Nie wiem, gdzie? Mogę tu?
Tak.
Nie mogę.
A specjalnie dla was jest piosenka.
Witam.
<laughs>
No.
Nasze kosmetyki dzisiaj koło do torebki. Ja teraz to mój
Dobra.
Oj.
Idę wybrać. Szybko! Zdążę?
Nie.
Nie, nie zdążę. A Slow Tower. Snow Tower, przepraszam. Zapomniałem się. Tam jakieś to pozostał w ogóle. Nie wiem, jaki jest. O! Ilu ludu.
O, patrz, jak ładnie namalowałam makaron, patrz.
No.
I tu będzie płynęła lawa.
No wow. Bardziej to stopi lawa, bo to śnieg, bo to snow.
Czas się skończył, o.
Jedzie, jedzie.
Jedzie, no. Leci. Widzę, widziałem przez okno na chwilę.
Czekajcie, gdzie?
Zacząłem się. O!
O, tutaj blisko
Jest.
Dobra, jestem.
są.
Idzie lawa.
You want the water? Wiewiórka przyszła.
To też jakiś youtuber.
Ej, pozdrawiam cię wiewiórka.
Tak, pozdrawiamy wiewiórkę.
Ale ktoś ładnie namalował.
Slay wiewióra, pozdrawiamy cię. Slay wiewióra.
Albo chłopak to aura, albo Slay to dziewczyna. Super, pozdrawiamy.
A to co? Cute truskaweczki. Majusia, cute kartonik.
Mleczko 4.
Mleczko 4.
No patrz, mleczko 4.
I patrz, jak ktoś ładnie namalował.
Ej. Ej, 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 jak ma na imię ta wiewióra?
No. Slej wiewióra. Slej podłoga wiewióra.
Slay. Pozdrawiamy, Pozdrawiamy
Szalikowa.
Pozdrawiamy wszystkich.
Slay. Pozdrawiamy wszystkie Slay.
<laughs>
Stary Kryja się.
Jak nie macie Robloxa lub Toki Boki, to się nie interesujcie.
Nie, mogą się
No, mogą się interesować, ale tak za bardzo nie będą wiedzieć, o co chodzi.
No ja nagrywam też inne odcinki.
You are the one thing in my way.
No.
You are the one thing in my way.
Ale może nie będą wiedzieli, o co chodzi.
You are the one.
Przestań pluć mi na rękę.
<laughs> To ja ci pluję.
Tak, plujesz.
Dącz. Ej!
No nie, bo ja w to gram, no mówiłem ci. No, Julka! Ogarnij się. Nie popisuj się.
Ja się nie Nie.
Popisujesz się. I po 5 punktów. Po co?
Co to jest? Idziesz po 5 punktów?
Co?
Dawno. I to mi się
Czemu ty jesz słuchawki?
Nie wiem. Lubię je. Ale raczej biorę.
Mleczko 4 przeżyło. Co to jest? Co ona napisała? Brawo ci, którzy wygrali i przegrali. Prawie wszyscy wygrali. Brawo. Brawo wszystkim. Jezus Maria. Slay wiewióra XD. No, to on
O.
Ej, sorry, że się nie odzywam, bo mnie coś zatkało w ogóle.
Mini tor wyścigowy. Mini race track. Ja jestem z Polski, to nie jestem.
Ale umiem gadać po angielsku.
O nie. No bo Roblox jest z Anglii. Jakby. Wiecie? Wiecie, okej. Kurde! Ten pies mi przeszkadza. O, zawsze się tymi autkami bawiłem w przedszkolu. Wiecie, widzowie? Napiszcie w komentarzach.
Ty też.
Czy wy też, no.
Nie, bo ja tam nie idę, bo ja tam spadnę.
Właśnie, miałam taki zestaw w klasie, takich autek.
No, nie, ja miałem w przedszkolu takie.
No, w przedszkolu.
Tam w zerówce.
W przedszkolu, no. O nie.
No w ogóle w zerówkę miałem w przedszkolu, a wy? Ja miałem w przedszkolu.
Ja miałam w szkole.
Ja miałam w przedszkolu w Jarząbinie.
Ja miałem właśnie. Ło! Ej, dobrze, że na tym nie stanąłem, bo patrz, to się wyrwało teraz. Jest giga duży
Patrz na to. Zrobione ze słową.
Kurde, jakie lagi.
Ale lagi.
Jesteś sam?
Ale lag.
No.
Wow, co się stało? Wpływam sobie w lawę.
Spadły.
Patrzcie.
Pływa.
No on pływa, nie umarł.
O, przeżyłem.
Patrz, jakie lagi.
Było kurde, co to jest? Gdzie?
Kurde.
Czemu ja nie gram? Ale lag.
Bam, bim, bim, bim.
Ludzie już tam weszli, a w sumie wiem, jak takie lagi.
Ty nawet sobie pływałeś w tej lawie. I patrz, jak mi się wykrzywiło. Kurwa. Ej, teraz bardziej.
Dobra, o, jestem.
16 minut.
Czemu ja pływam w lawie i jestem zielona?
60, 60.
Jestem zielona i pływam w lawie.
Serio?
No.
Mleczko 4 przeżyło.
Mil.
A co to mleczko to
No taki nie ktoś ma.
Gdzie ty być?
Chanel.
O, nie, to nie.
Sharon?
Chanel, a nie Sharon.
<laughs> Sharon to jest u Jellyfruita.
Chaty na drzewie, stodoła, wieża lawy, wieża lawy. Ja nie wiem, co to jest, ale wieża lawy.
Dum. O to, no, to.
Lava Tower.
Heja.
O nie, to jest to bezsensowne, nie lubię Lava Tower.
Ej, dobra, wyprawić się.
A ja to co, halo?
Już mam dobrze.
Oni beze mnie poszli, halo.
No bo nie weszłaś na takie coś.
No właśnie.
Na co? Na co? Przecież ja to biłam.
Lawa, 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 lawa.
Płynie, płynie, lawa, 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 lawa. Płynie, płynie, lawa, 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 lawa.
Lawa. No cicho!
O, szkoda, że nie można oglądać.
Nie popisuj się. Czujesz.
Sub.
Czy ja się będę
Tak.
O, Dogman.
Ja wiem. Co to jest? A dobra.
Da, da.
Oglądam sobie Dogman.
Ja, jak ktoś coś powie tak, ja da, da, da.
Wow.
O!
Albo coś
Hejo.
Patrzcie.
O.
Diament.
Miu. Ja chcę być dog. Dog, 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 dog.
Kogo to było?
Patrzcie na to.
Lat ma.
Miu.
Dobra, nie? Nie wiem.
Ja chodzę tyłem.
Nie jest wiewiórka.
Nie ma, wiewiórka zginęła.
Co nie powiem?
Majka bajka.
Majka baj.
Clear, clear. O, dobrze, przeżyłam.
Moje kompo babkowe jak do fire kole. O nie! Tipi tipi ciapa ciapa rubi rubi raba raba a tylko
Cicho bądź, no! Cicho bądź, bo ty mnie...
Kurza wiewiórka.
O, lawa już. Lawa, nie mogę spaść. A, spadłam! I spadłam. I dedłam. Dead. I'm dead. I'm dead.
To jest takie wysokie. No czemu mi skok nie działa? Ej, no czemu mi się odłączyło?
Siema. Nie, to nie ten. Siema, mordo.
Czemu ty grasz z pierwszej osoby?
Co?
Ty grasz z pierwszej osoby.
Co?
No z pierwszej osoby zrób se tak. Tak jest lepiej. Co się stało? Wywaliło mnie. Dobra, kończę odcinek. O, jeszcze jeden będzie. Ej, dwa zaproszenia.
No.
O, to jest ten.
O, dobra, to muszę go też zaakceptować. W ogóle pozdrawiamy tych naszych widzów.
Nara. Oj, nara.
Oj. <laughs> Obserwujący.
Nie, lecimy.
To co tu później? Oj. Kurde, usunęłam go przypadkiem.
No nie
Sorry, ej, ale zaakceptuj nas mnie od nowa. Bo ja przypadkiem ciebie odpuściłam.
Co za nubek.
<laughs> Więc możesz mnie ten zaprosić, więc jeszcze raz.
No i okruszyłaś mi ekran, no!
Więc pa!
Jula. O.